Czasem możemy być zbyt pewni siebie. Zwłaszcza może to być w takiej sytuacji, w której załóżmy, że przez długi czas byliśmy pod wpływem, tak jak Ewangelia to nazywa, złego ducha. Czyli byliśmy i zachowywaliśmy się, postępowaliśmy wbrew temu, co jest dobre, co uważamy za dobre, co jakbyśmy nie byli sobą. To nie byłam ja, ja tego nie mogłem zrobić. Na przykład, nie wiem, bardzo długi czas kogoś wykorzystywaliśmy, robiliśmy coś, co nie było. Hej. No i ktoś może na przykład być nawet w uzależnieniu i w tym uzależnieniu robić jakieś przez długi czas złe rzeczy. No dobra. A i przychodzi ten punkt, w którym zdajemy sobie z tego sprawę i to jest ten moment, opuszcza nas zły duch i czujemy się czyści, dlatego że wyznaliśmy ten grzech, wyznaliśmy to wszystko, co się stało i jednocześnie tak, wykonaliśmy wysiłek, na przykład odrzuciliśmy nałóg, odrzuciliśmy, jakby przeprosiliśmy tą osobę na nowo, zaczynamy, staramy się. Tak, ale czy to wystarczy? Jezus właśnie mówi, że to takie poczucie takiego jakby porządku i poczucie tego, że właśnie jestem czysty, porządny i teraz już nic się nie stanie, jest bardzo groźne, że może się skończyć tym, że właśnie przyjdzie 7 takich duchów. 7. Że ten stan będzie jeszcze gorszy. Dlaczego? Dlatego, że właśnie człowiek raczej powinien, wydaje mi się, zdać sobie sprawę, jestem wciąż tym samym człowiekiem. Jestem człowiekiem, którego bardzo łatwo omamić, który bardzo łatwo może ulec wpływowi innych, który może zacząć robić rzeczy po prostu z konformizmu, z wygody i zacząć głosić opinie i tak dalej, które są szkodliwe, albo robić rzeczy niewłaściwe, których będzie się wstydził. Dlatego właśnie o wiele wydaje mi się ważniejsze niż właśnie takie kompletne rewolucja w życiu i zdanie sobie sprawy, no teraz jest wszystko okej, tylko właśnie takie jakby zdawanie sobie sprawy z tego, że jacy jesteśmy i jakby praktyka, takiego codzienna praktyka przyglądania się własnemu sumieniu, co się dzieje w nas, gdzie są takie jakby punkty minowe, ryzyka i inne rzeczy, które po prostu nam szkodzą. I druga rzecz, przywoływanie obecności Ducha Świętego, przywoływanie Jego mądrości, żebyśmy potrafili uniknąć tychże pułapek. No właśnie, takie mam refleksje. Podziel się Twoimi. Cześć.